Od samego początku te obiekty były o miłości. Ja jestem artystą, który zawsze zmieniał swoje narzędzia twórcze. Skończyłem malarstwo, pracowałem bardzo dużo w teatrze, tworzyłem swoją sztukę taką wizualną, ale też zrobiłem film dokumentalny i zajmowałem się zawsze traumą mojej rodziny. W jakimś momencie swojego życia zdecydowałem, że jakby potrzebuję kolorowe światło, które rzeczywiście jakoś przyszło do głowy. Te moje obiekty, one są kołem barw. Z tych moich obiektów można stworzyć jakby w gruncie rzeczy nieskończone gradienty kolorów. Dzięki tylko i wyłącznie temu, że nakłada się kolejne warstwy barwionego szkła. Mnie najbardziej oczywiście fascynują jakby te zestawienia, które są najbardziej możliwie energetyczne, w sensie takie, które są y, gdzieś w tym kole barw, są najbardziej możliwie kontrastowe. Te, te pierwsze obiekty, które ja tworzyłem ze starego szkła, wydawało mi się, że te elementy, które zostały odrzucone przez kogoś, one tworzą nagle zagubione elementy doskonałej miłości, po prostu, które tworzą nową całość. One przez to, że się rodzą, jakby ożywają każdego wieczora, no to po prostu one mają jakąś takie wrażenie obecności. Jakby dając takie poczucie, że gdzieś tam z tyłu głowy one za tobą są i się tobą opiekują. Światło jest energią. Światło jest energią. I też nie tylko taką, w sensie, bo jest prze-, przekazywana, to jest jakby coś takiego, że rzeczywiście odczuwa się i się przekazuje. Światło jest wynikiem takiej magii, która płynie z, w ścianie, w kablu, w czymś kablu i jest jeszcze przeniesiona, to jest w ogóle wszystko magiczne.